Siema! Dzisiaj nastąpiła prawdopodobnie kolejna drama, ponieważ jeden z użytkowników osądził mnie o kradzież, o plagiat. Tak naprawdę nie wiem, jak odwołać się akurat w tym momencie do tego. Jak możecie zauważyć, oglądam teraz kanał Menele Daily dwa i właśnie jesteśmy tutaj na kanale. I ostatnio zrobiłem przeprosiny. O, tutaj są. I to są inne przeprosiny, bo one dotyczyły czegoś innego. To możecie zobaczyć, o co chodziło. Ale też wrzuciłem ostatnio film, najszerszy yy, materiał na kanale YouTube. W sensie chodziło na kanale, na kanale, nie?
Do znaczy.
Bo to jest słowo klucz tutaj. I właśnie o to zostałem posądzony, posądzony, bo jak możecie zauważyć, ten film jest tak szeroki, że on się nie, nie mieści tutaj praktycznie na stronie. No jest taki szeroki. I no to jest bardzo fajna, fajna właśnie rozdzielczość tutaj. Yy, ale zostałem właśnie posądzony, pomówiony przez jednego z użytkowników. Yy, mianowicie chodzi o yy, Huberta Graficznego. Hubert Graficzny yy, powiedział, że to jest plagiat. I tutaj, jak możecie zauważyć, yy, Hubert napisał mi, że nie jest. Ja się pytam, co nie jest? On napisał, a moje. A on w poprzednim daily sezonie wrzucił też szeroki film. Ale ja napisałem tutaj konkretnie na kanale. Tu każdy każdego pomawia, przestańcie. Napisałem tutaj, na kanale, na kanale. Hubert, trzeba było podjąć rękawice i być w Menele Daily dwa. Dlatego napisałem na kanale. Dziękuję, pozdrawiam.